No na pewno duża zmiana i, i, i w moim życiu, i zawodowo. No wyzwanie, wyzwanie. Prezes z trenerem Asenskim doszli do wniosku, że, że jednak będę tutaj przydatny i, i pożyteczny w tej roli. No staram się podpowiadać chłopakom, bo i z doświadczenia, z grania, z boiska, w ustawieniu, w przesuwaniu. Myślę, myślę, że, że, że to zaowocuje no jakimś, jakimś nowym wyzwaniem. To będzie dla mnie nowe wyzwanie, ale myślę, że to zaowocuje i będę miał jakieś przełożenie na, na, na kolegów z drużyny.
Rozumiem, że długo się pan nie zastanawiał, kiedy usłyszał taką propozycję.
Znaczy się nie zastanawiałem. Powiem szczerze, że jeszcze się czuję do grania i, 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 i troszkę to trwało, zanim podjąłem decyzję, ale, ale decyzja była zdecydowana i, i, i myślę, myślę że, że, że zrobię wszystko, żeby, żeby pomóc trenerowi Asenskiemu w prowadzeniu tej drużyny.
No właśnie, dzisiejsza gra wewnętrzna na boisku w Nowem, pan na tym boisku, czy lepiej obserwuje się zza linii bocznej, czy lepiej obserwuje się grę no, podopiecznych już na dzisiaj można powiedzieć z boiska?
Znaczy myślę, że z boiska można też dużo podpowiedzieć w, w ustawieniu, w przesuwaniu. Wiadomo, jedna osoba patrzy, pierwszy trener z boku, ja, ja widzę to troszkę od środka i myślę, że razem, razem będziemy to konsultować i, i korygować na bieżąco.
Mhm. A liczy pan, że jeszcze wystąpi na boiskach ligowych, czy już, czy już raczej nie?
Nie wiem, ciężko powiedzieć, bardziej będę się skupiał na pracy drugiego trenera i pomaganiu tre- trenerowi Asenskiemu właśnie w prowadzeniu tej drużyny. No, jeżeli będzie tak, taka sytuacja, żebym musiał zagrać, no to oczywiście zagram, bo będę cały czas w treningu, będę trenował, wykonywał wszystkie treningi i polecenia tak jak zawodnik, a aczkolwiek no, no, będę też pomagał jako drugi trener, czyli jakieś rozgrzewki i, i mówię, i podpowiedzi z boiska w ustawieniu. Myślę, że najważniejsze jest taki pośredni kontakt między trenerem a zawodnikami. Wiadomo, że trener nigdy bezpośrednio nie rozmawia z zawodnikami tak luźno, jak, jak, jak powinien. Drugi trener, nie? Ja mam, ja mam bardziej, mogę podejść z żartem, bardziej z humorem. Jednak pierwszy trener to jest autorytet dla, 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 dla drużyny i no ja będę się starał przekazywać jakieś drobne uwagi, tak jakby rozmawiał z chłopakami i również przekazywał w drugą stronę, z ich strony to, co moglibyśmy poprawić, ulepszyć i, i w klubie, i, i w drużynie, i w graniu. Także taką będę miał rolę.